Zupa zjedzona, halloumi dochodzi na patelni razem z herbatą, wodą na herbatę. Mieliśmy drobny kryzys głodowy, bo już strasznie, strasznie głodni byliśmy i nie było możliwości, żebyśmy się bawili tutaj dłużej, więc w piecu rozpalone szybko. Mieliśmy drobny problem z mokrym drewnem, ale się w końcu udało. Zaraz chciałem spróbować, bo wykonałem sobie takie krzesiwo tradycyjne. Nie wiem, czy to widać dobrze. O, coś ostrości nie chcę złapać. Hop, jest. Takie coś. To jest mosiężny uchwyt z wklejonym kawałkiem stali wysokowęglowej. I to służy do zapalania ognia przy pomocy krzemienia. Krzemień tu mamy. O, wybieramy sobie ostrą krawędź, o którą będziemy trzeć. Może ta. O. I są piękne iskry.
Taką blaszką też się da, ale ona jest specjalna.
I teraz do tego jest potrzebna hubka. Ja mam hubkę zrobioną ze swojej starej koszulki. To jest Kawałek bawełny, 100% bawełny, zwęglona, beztlenowo proces pirolizy jest przeprowadzony na tej bawełnie. Tak samo się robi węgiel drzewny. I teraz ona ma taką cechę fajną, że jak ona się nie pali, tylko się żarzy. Jak iskierka na nią spadnie, to powinna się zacząć żarzyć. Potem łatwo rozdmuchać ją do bardzo gorącego żaru, który zapala coś kolejnego. Spróbujmy.
Już nie mogę się doczekać, kiedy będzie gotowy ten ser.
Jest. O, i tu mamy, nie wiem jak to widać. Widać. Można ją złożyć na pół. Czyli sukces. Krzesiwo działa. Pięknie. Ach. Taki ładny zestawik. Chociaż z lampką karbidową mamy problem drobny, coś gdzieś puszcza gaz, prawdopodobnie bokiem i taki płomyczek tylko udaje nam się osiągnąć.
Dlatego, że ma gumkę zaciskową.
No, coś jest. Tutaj regulujemy wodę zaworkiem u góry, która kapie na karbid, który jest w tym dolnym pojemniku. Ale jak widać, coś tam się musiało przytkać, albo troszeczkę w pośpiechu się pakowałem.
Chcieli glut.
A tu krzesiwko i krzemień. Bardzo fajnie to działa. Mały zestaw kieszonkowy. Halloumi zaraz trzeba przewrócić. Herbata zaraz będzie gotowa. Się zagadaliśmy i halloumi przypalone. No trudno. A tutaj piec dziurawy. Drzwiczki się nie domykają, ale ładnie ruszył. Prawdopodobnie jak podniosę patelnię, to płyta jest rozgrzana do czerwoności. Proszę, jaka czerwona, zacna płyta. Halloumi jemy z kanapkami. Grzanki sobie zrobimy na tym piecu, co Artur?
Ej, widzisz, że to jest podgrzane normalnie do czerwoności.
O, i twoja herbata już gotowa.
Ej, włącz światło, to normalnie to jest podgrzane do czerwoności.
Nie da się chwycić. Mhm. No jest, widać na filmie. Tak nam tu piec nagrzał, że w krótkim rękawku siedzę w namiocie. Na dworze według prognozy pogody jest 8 stopni. <clears throat> W środku mamy chyba ze 20, bo się pocę. <laughs> Troszeczkę przymknęliśmy teraz. Także spokojniej. Jedzenie zrobione, herbata zrobiona. O, tutaj przypaliło nam się halloumi.
Ten piec jest dziurawy.
Herbata ładnie stygnie, żeby dało się wygodnie pić.
Ale tak te halloumi jest pyszne.
Zjesz ostatni kawałek, Artur?
Wiem.
No to super.
Tylko do nowej kanapki.
I właśnie już kończę.
Kiełbaski dochodzą na piecu. Poczekamy, aż się wypali i będziemy się pakować. Dzisiaj taki dzień bez nocowania, tylko test sprzętu.
Ale którego?
Szykujemy się powoli na drugi bushcraft, drugi konwent bushcraftu tradycyjnego w styczniu, zimą. No i w planie jest wybranie się właśnie z takim namiotem z 4 pałatek, co proste generalnie nie będzie, jak widać. Jeszcze trzeba sporo przemyśleć, jeśli chodzi o mocowanie tego namiotu, rozkładanie go. Także no jest zabawa. Robimy ostatnią grzankę. Zwijamy piec, zalewamy wodą i zbieramy się.
Nie zależy.
Namiot w całości wrzucimy do plecaka. Na dworze księżyc tak mocno świeci, że latarki nie trzeba używać. Niesamowite. W namiocie ciągle ciepło, mimo że w piecu wygasa. Bardzo przyjemnie. Ostatnie dwie kiełbaski czekają na Artura. I idziemy do domu spać. Tak? Podobało ci się?
Podobało mi się.
Mimo że co, na początku było strasznie trochę, co?
Tak, jęczyłem, dlatego że mi było zimno.
Zimno i byłeś głodny.
Byłem głodny i tak było ciemno, że chciałem wracać do domu.
I tym grzankowym akcentem dobranoc.
Ale
I do zobaczenia następnym razem.